Tu stało?
A w ogóle to odpaliło się, czy nie, jeszcze nie?
Odpaliłem. Czekam na Janko z Bubi. 11:17 się powinien odpalić live. Ale czemu to się nie włącza?
Ja zasubskrybowałem twój kanał.
Tak? Ile mam subów?
Jeden.
Jej!
Czyli mój.
Ej, poczekaj.
Jeden. Bo ja cię zasubskrybowałem pierwszy.
O, jest już!
Czyli mój.
Ej, poczekaj.
Jeden. Bo ja cię zasubskrybowałem.
O, jest już!
No dobrze.
Ej, poczekaj.
Haha, ale głupia ta policja.
O, jest już!
No nie, nie przyciśnieć, nie uda wam się.
Dobra.
Jeepie, jedź szybciej, o kurwa.
Proszę mi tu tak nie mówić na live'ie.
No dobra, ale to zony, kurde.
Ale to zony.
No nie. Dobra, nie, no jaka ta policja jest mocna. Ło, paliło mi się auteczko.
Stasiek. To zony. Oglądaj.
Ja nie wiem, już nie ma. Ej, no nie jestem na live żadnym.
Czemu nie jesteś na live'ie? Jest jedna osoba.
Czekaj.
Możecie pisać na czacie, w co mamy grać.
Czekaj, bo coś mi się zbugowało. No dobra, ale głupia ta policja.
Napiszcie, w co mogę grać. Jaki tryb. Wow, coś nowe w szafce.
O, dobrze. Kurde, mój samochód się pali.
Włącz czasowanie. Co to jest to czasowanie?
Dawaj mi ten, dawaj, dawaj, kolejny, no nie.
A ja... A co to jest?
Ale głupia ta policja.
Włącz czasowanie. Układ domyślny będą przejawia się w... Aha, no dobra. Czyli zapisz. I ja chcę teraz za to zapisać. Tak.
Ale weź, wyślij mi link w ogóle.
No ja już ci tam wysłałem. Będziemy chyba grać Creative'a, bo nikt nie powie żadne tryby. Nie no, 0 osób na live. O, Kasper jest online.
Dobra.
No mam.
No. Możecie pisać, jaki tryb mam grać, no więc no. Możecie pisać, jaki tryb mam grać, no więc no. Może ktoś napisze. O, jest jedna osoba. O nie, nie ma już. Kurczę, szkoda. Może ktoś wbije i mi napisze. A teraz gramy kreatywa. Ktoś jest? To proszę napisać. O, dzień dobry, dzień dobry. Proszę napisać, jaki tryb, jeżeli ktoś w ogóle chce napisać. Jaki tryb, jeżeli ktoś w ogóle chce napisać. Solo! To fajnie, no dobrze, startujemy solo. Ale mały ekranik. Napiszcie, gdzie mam lecieć. Napiszcie, gdzie mam lecieć. Czemu pan Bodek opuścił ekipę? To znaczy imprezę. O. Chwilka. O, nie, no dobra, w takim razie. To Bodzio, ty jesteś na live'ie. Powiedz, czemu wyłączyłeś PS-a? Napisz na czacie, proszę. Już dawno by leżał. Ej, ale teraz jest ten pasek do góry. Jak się ładuje pompa. Fajnie. No to lecimy na władzę w takim razie.
Bodzio, napisz coś na czacie, jeżeli jesteś. Panie Adamie, niech pan coś napisze. Bo jest jedna osoba. Proszę napisać coś i będę wiedział, kto to jest ta jedna osoba. Co się stało mi? Naprawdę? Okej. Co on miał? P90. Ginie. Dobra, mamy przynajmniej jakąś lepszą broń. O, amunicja jest. A, no dobrze, dobrze. To postaraj się wyjść z powrotem, że tak powiem. No, <gasps> let's go! Jak ja to zrobiłem? Dobra, biorę pompę. Co tu się stało? Ja mam 4 HP, jestem na hita. Gdzie jest ta Julka? Jak spotkam Julkę, ginę. To wiem na pewno. O kurde.
Ej, on gdzieś tu jest, tu. Ej, dobra, to jest jakiś... A. No dobrze. Miałem 4 HP. I tak to wy... Dobra, napiszcie, gdzie mam lecieć teraz. Oj, oj, oj. P90. Napisze ktoś coś? Nazwa miejscówki. Gdzie mam lecieć? Kitka? Ja musiałem sobie przewinąć czat i nie widziałem. No dobra, może się uda. Parę razy się udało, to może teraz też się uda. A ja już nie mogę teraz tutaj. Proszę mnie nie strzelać, bo ja mam macy i mogę edytować. Haha. Ale kitek no w sumie dobrze, polecimy. Tutaj. Ej, powiedzcie, mam lecieć tam, gdzie jest nazwa, na stację benzynową, czy na tą chatkę? No dobra. 5 wiadomości. 3. Nad...
Dobra, chatka, później stacja. Dobra. O nie, nie dolecę. Dobra, to ja lecę tu, ale pójdę na chatkę. Bo muszę mieć jakiś lód. Przepraszam za to, ale już biegnę. Będziemy robić dzisiaj wyzwanie. Na pewno. Już wchodzę na chatkę. No, nikogo nie ma, wolna skrzyneczka jest. Nie napisało ci się H, przyjacielu. Ale dobrze, że zrozumiałem, tak bym nie poleciał. Czy to ja się przebiorę i dam radę chyba zabić kiczka, jeżeli tutaj będzie. Nie? O nie. Ktoś tam powiedział, ten typek. Dobra. Zabijcie go, błagam. Czekaj, cicho. Tutaj, tak o, podejdę. No proszę do mnie nie... Au! Auć. Gdzie on jest? Tam jest. Dobra, ja chyba Jak? Nie no, nie mogę. Jeszcze ci pomagierzy. Jak oni mnie zaczną spamować. Dobra, jest tu gdzieś kitek? Nie wiem, ale rozwalam na pewno. No czemu to nie wybucha? Bum. Aha. O, Bodek dołączył. To znaczy jest online. Ty, tam był kitek! A! Ten był ten kiciarz. <gasps> Miau, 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 miau. No to git, nie. Nie mogę. O! Zrobiłem wyzwanko. Dzisiaj na live'ie... No jak może Bodziu dołączy, ale wiem, że była aktualizacja rano i też robimy takiego trochę live'a, że wbijam level i sprawdzamy tą aktualizację. Na razie nic nie widziałem, tylko wystrój szafki się zmienił.
Wyjdę do lobby i pokażę. O, cześć Bodek. Jesteśmy na live'ie.
Trochę mnie opóźnia.
No, bo to tak jest na każdym live'ie, bo żeby nie stream snajpowali.
Mhm. Zgadnij, co on się pobiera.
Co?
Sniper Elite 4.
No to gites. A w Watch Doga już grałeś, nie?
No, wczoraj wygrałem.
Ja też. No, ja dzisiaj.
To czekaj na mnie, dołączę do ciebie.
No, a zrobiłeś aktualkę?
Co?
A, bo aktualizacja jest.
No, na razie jeszcze nie.
Pójdziemy na Creativa, jak Bodek dołączy. Czat.
Nie, dawaj pary.
No, pary. Znaleziony nie kradzione. No, aha, no.
Bo bym chciał bić 6 kitka dzisiaj.
Ej, dobra, słuchaj, robimy tak. Niczym szef. Niszczymy 500 pomagierów. Co?
Niszczymy 500 pomagierów.
I niszczymy 1000 drzew. Ja muszę zniszczyć 1000 drzew, a 164 mam stegowane.
Ja muszę zniszczyć 1000 drzew, a 164 mam stegowane.
O, wchodzisz. Zebrane, zniszczone.
O, to zebrane.
Proszę mi nie zakłócać. No, mi live'a.
Proszę mi nie zakłócać. No, mi live'a.
Tak, jeżeli chce ktoś, żebyśmy poszli na Apexa na przykład, albo na jakąś inną grę, to proszę napisać.
Apexa na przykład. Albo na jakąś inną grę, to proszę napisać.
A do której live? Do której live? Kurczę, nie wiem. Możecie je napisać, no tak.
Nie wiem.
Nie wiem tak naprawdę.
Możecie je napisać, no tak. Nie.
Tylko niezbyt długo, okej?
No tak.
Do 12:30, godzinka. No, może być w sumie. Choć myślałem tak do 12.
Ja aktualizacji nie mam.
O nie. To chodźmy na Apexa. Przełączamy się na Apexa.